Seria MyGirls, klocki Blocki, nazwa kompletu Domek na drzewie, zestaw klocków od 6 roku życia, numer kodowy KB0110, po złożeniu i wygląda to w ten sposób. I co my tutaj mamy? Mamy tak, drabinkę do takiego domku, który jest zawieszony na drzewie. Tu widzimy jakiś szyld, tak, naklejkę, dopasowana do elementu naklejka. Tu widzimy drugą naklejkę zegara. Tu naklejkę jako bird watching, tak, punkt obserwacji dla ptaków. Siedzisko, lornetka, to się nam rusza. Daszek też nam się może odgiąć do góry tutaj na klocku, że możemy łatwiej tam manewrować. Tak to wygląda. Tu jakiś płotek taki, elementy zielone, że poza drzewem taka imitacja roślinności, liści, tak. Tutaj jakieś kwiatuszki, otwierane okno, naklejka, że domek na drzewie. No płotek taki zdobiony. I tak, narzędzia. Tej też już dziewczynce dałem na lornetkę i taki czekan, czy tam kilof, tu pozostałe. Została nam jedna lornetka jeszcze, kotek, kilka elementów, takie klocki nam pozostały, rozdrabniacz do klocków. Druga dziewczynka, dałem jej jakieś takie elementy do pielęgnacji włosów, bo mamy zestaw dla dziewczynek, taki do przyborów takich kosmetycznych, czy tam toaletowych i zestaw taki warsztatowy, tak, tych narzędzi. Takie klocki pozostały, tak tutaj widać. No jest też druga lornetka, kotek. Tak wygląda cały domek. Może jeszcze jeden obrót. Tutaj też są wszystko naklejki dopasowane do klocków jako imitacja desek. To też jest całkiem ładne. Tak to wygląda. Prosty, ale ładny, ładny domek na wysokości, na drzewie zawieszony. Dwie dziewczynki. One też są teraz nazywane April i Summer. No i fajnie, że narzędzia takie do pracy w terenie, ale także takie związane z toaletą, tak? No i zwierzak kotek. Tak to wygląda po złożeniu w całości.
Z ruchomych elementów daszek, okno, te wejście, o to też możemy, wejście. I co nam się tu jeszcze rusza? Aha, i to nam się rusza. Podstawka pod lornetkę. Tak to wygląda po złożeniu. Tu też jeszcze naklejka jedna, widzimy takie imitacje kwiatowe symbole, czy tam roślinności. MyGirls, Blocki. Dzięki.